Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Elon Musk zapowiedział właśnie, że razem z Trumpem rozważa wysłanie amerykańskim podatnikom czeków o wartości 5000 dolarów w ramach zwrotu podatku. Plan ten dotyczy około 79 milionów gospodarstw domowych, które są płatnikami netto. Cała akcja ma kosztować 400 miliardów dolarów, a środki mają pochodzić z pieniędzy, jakie zaoszczędzi instytucja Doge. Szacuje się, że do 2026 roku mają zaoszczędzić w amerykańskim budżecie aż 2 biliony dolarów. I to właśnie część tych środków ma wrócić do Amerykanów w postaci czeków. Dlaczego ten news jest tak ważny dla rynku krypto? Te środki mają trafić głównie do osób pracujących, płacących podatki i mających jakieś oszczędności. Zatem możliwe jest, że część z tych pieniędzy popłynie na rynki finansowe. Jeżeli jesteście długo na rynku krypto, to zapewne pamiętacie słynny helikopter money z 2020 roku. Wtedy to rząd USA wysłał ludziom czeki na 1200 dolarów w ramach rekompensaty za straty poniesione podczas pandemii. W tamtym okresie sporo osób wykorzystało te środki na zakup kryptowalut, co także przyczyniło się do wzrostów na całym rynku. Nie wiemy jednak, kiedy zapadnie decyzja na ten temat oraz kiedy ewentualnie będą wysyłane czeki, ale jeśli do tego dojdzie, to na rynek krypto może trafić sporo nowego kapitału. Dalej, w dniu wczorajszym na giełdy scentralizowane wpłynęło ponad 450 milionów dolarów w tokenach USDT. Zobaczcie, że w ciągu ostatnich 2 tygodni podobna sytuacja miała miejsce dwukrotnie i za każdym razem miało to miejsce w okolicach lokalnego dołka. Wczorajszy napływ nowych stablecoinów sugeruje, że być może za chwilę nastąpi jakiś lokalny wzrost na BTC. Dalej, dzienny netflow, czyli bilans przepływów w ETF-ach na Bitcoina, od 3 miesięcy regularnie spada. Oznacza to, że fundusze kupują coraz mniej nowych bitcoinów z rynku. Dodatkowo analityk CryptoQuant Julio Moreno podzielił się ciekawą grafiką. Porównuje ona aktualne zakupy BTC przez ETF-y z tymi, które miały miejsce rok temu. Jak możemy zobaczyć, obecnie te fundusze kupują o połowę mniej bitcoinów niż w zeszłym roku. Jeśli jednak spojrzymy na wartość kapitału napływającego do ETF-ów, zauważymy, że pozostaje ona na podobnym poziomie co w 2024 roku. Wynika to z faktu, że cena bitcoina od tamtego czasu wzrosła o około 100%. Warto więc obserwować nie tylko liczbę kupowanych bitcoinów, ale także wartość kapitału napływającego do tych funduszy. Jak się bowiem okazuje, w długim terminie pieniądze cały czas płyną do BTC. Dalej, opłaty transakcyjne na sieci Ethereum spadły w ostatnim czasie o 70%, osiągając najniższy poziom od ponad 4 lat. Jest to m.in. efekt spadku wolumenu na tej sieci, który jest najniższy od 7 listopada. Nie wiem jak u was, ale ja tak negatywnego sentymentu wokół ETH nie widziałem od bardzo dawna. Dalej, wiele wskazuje na to, że Brazylia za chwilę uruchomi pierwszy na świecie spotowy ETF na XRP. Brazylijska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd dała zielone światło funduszowi Hashdex i teraz czekamy jedynie na ogłoszenie daty startu. Natomiast co do Stanów Zjednoczonych, to SEC jak na razie jedynie potwierdził, że otrzymał 5 wniosków o utworzenie spotowych ETF-ów na XRP. Zgłoszenia te pochodzą od takich funduszy jak 21 Shares, Bitwise, Grayscale, CoinShares oraz ostatnio Canary Capital.
Uwaga, uwaga! Chciałbym Was poinformować, że Rafał już jutro otwiera swój kantor wymiany kryptowalut w Bielsku Białej. Jeśli chcecie więc wymienić krypto, przy okazji spotkać się z Rafałem i pogadać o rynku, to w opisie do tego filmu znajdziecie dane kontaktowe do Rafała oraz adres kantoru. Subskrybuj, lajkuj. Nara!